Przygotowaliśmy dla Was wielowarstwowe, smaczne i niesamowicie zabawne wideo. Na jego bohaterów czekają trudne wyzwania, ale jesteśmy pewni, że z Waszym wsparciem sobie poradzą. Życzmy im powodzenia i zaczynamy! Wow, Skittles! Jak fajnie, że dostałam największą porcję. Chyba ze sto cukierków naraz. Są takie kolorowe. Wspaniale! No cóż, niektórzy mają szczęście, a ja dostałem tylko jednego cukierka. Barbie i ja mamy szczęście, nie bądź zazdrosny. Dostałam jednego, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć cukierków. Super! Gratulacje. Teraz ja szybko rozprawię się ze swoim i chcę o tym zapomnieć. O, chyba ma winogronowy smak. Smakuje mi. Nabieram apetytu. Chyba zjem jeszcze trochę cukierków. Co ty robisz? One są moje, zabieraj ręce. Co jesteś taka niemiła? Jeśli chodzi o jedzenie, to każdy myśli o sobie. Właśnie coś wymyśliłam. Zjem moje cukierki przez tę słomkę. Podstawiam i zasysam. To bardzo wygodne.
Wow! Wow!
Oj, zakrztusiłam się. Pomocy, nie mogę oddychać. Chwileczkę, mam tu odkurzacz. Zabieraj go, zassał mi usta. Chciałem tylko pomóc, przynajmniej już nie kaszlesz. Oto twój cukierek.
Oh.
Ekstra, dziękuję bardzo. Teraz moja kolej. Jestem gotowa. Jak ja mam to wszystko zjeść? Muszę wymyślić coś ciekawego.
Oh.
Mam pomysł. Zrobię sobie jakąś fantazyjną biżuterię. Hmm, Zacznę od pierścionka. Biorę po jednym cukierku i przyklejam. Najważniejsze jest naprzemienne stosowanie kolorów, wtedy wyjdzie naprawdę fajnie. Jak ładnie, pasuje mi! A co jeśli zrobię inne ozdoby? Spróbuję nawlec cukierki, żeby powstały koraliki. Wow, niezły początek! Będę kontynuować.
Oh.
Ale super Barbie to wymyśliła. Spójrzcie, to wygląda ekstra. Muszę to szybko przymierzyć. Najpierw zdejmę opaskę. No, teraz mogę ją założyć z powrotem. Ta biżuteria naprawdę ci pasuje. Dziękuję, ale myślę, że muszę dodać też jakieś modne okulary. Wszystko powinno być w tym samym stylu. Takie oprawki będą idealne, wystarczy tylko ozdobić je cukierkami. No pięknie! Jak wam się podobam? Jest ekstra! Klasa! Jak dużo brokułów! Nawet jeden mały kęs mnie przeraża, tym razem nie mamy szczęścia.
Zgadzam się. Nienawidzę brokułów i nie chcę ich jeść. Co robić? Mm, sama nie wiem. Mm, tym razem niech zaczyna Barbie. Nie! Okej, więc ja będę pierwszy. Pokażę wam, jak to się robi. Oczywiście smakuje paskudnie, ale myślę, że dam radę. Jestem nawet gotowy zjeść ten kawałek w całości. A zobaczcie, jakie to łatwe. Po prostu biorę, wkładam to do ust i po wszystkim. Nie da się tak łatwo nas oszukać. Oto twoje brokuły. Dobra, dobra, masz mnie, Barbie, przyznaję. Wygląda na to, że będę musiał to jednak zjeść. Nie jestem z tego powodu szczęśliwy. Dlaczego brokuły tak źle smakują? Czuję się, jakbym żuł trawę z podwórka. Skończyłem. Szczęśliwe? Mogłeś się tak nie spieszyć, chociaż z drugiej strony lepiej to zjeść jak najszybciej. Miałeś rację, Alex. Przypominają trawę. Chyba ci posmakowało. Alex, pomóż mi. Muszę przełożyć moje brokuły. Jestem pewna, że ona nawet tego nie zauważy. Dlaczego sam na to nie wpadłem? To genialne! Idzie mi całkiem nieźle. Zostało jeszcze troszkę. Ej, Alex, co ty robisz? Chyba się nie zorientowała. Jesteście w błędzie. Musimy doprowadzić sprawę do końca. Dlaczego mnie przestraszyłaś? Żebyś już nigdy nie podsuwał mi cudzego jedzenia, zabieraj to. Ale to nie jest moje, to Barbie. Alex, myślałam, że jesteśmy przyjaciółmi. Dlaczego mnie wydałeś? Teraz muszę to wszystko zjeść. To obrzydliwe. Chyba zwymiotuję. Dobrze ci tak, Barbie. Nie widzę w tym nic zabawnego. Jakie ogromne kawałki. Już prawie skończyłam, został tylko jeden kawałeczek. Muszę to zrobić. Tak trudno mi oddychać. Niedobrze mi. Nie mogę tego przełknąć. Ogarnij się, Barbie! Odwróć się ode mnie! Przepraszam. Oj, to jeszcze nie wszystko. Przestań! Co za koszmar, jakie to obrzydliwe. Uff, w końcu mi lepiej. No, teraz to już na pewno po wszystkim. Tylko jedna pianka marshmallows, jak mało. E, tak, to zdecydowanie mniej niż ja mam. Myślę, że zwycięzca tej rundy jest oczywisty. I to ja. Jeśli nie macie nic przeciwko, to coś przekąszę i się pobawię. Zobaczcie, co wymyśliłem. Nakładam na palec marshmallows i rysuję mu twarz. Teraz mam nowego przyjaciela. To całkiem zabawne. Przyszedł mnie odwiedzić. I mnie. Czas się z nim pożegnać, jestem bardzo głodny.
Jakie to okrutne! Dlaczego to zrobiłeś? Przyzwyczaiłyśmy się do niego. Nie zdawałem sobie sprawy, że jesteście takie wrażliwe. Przepraszam. Słodka przekąska poprawi mi humor, ale zanim zjem moją piankę, muszę ją odpowiednio upiec. No to zaczynamy. Wow, nie wiedziałem, że można tak zrobić. Sprawdźmy, co wyszło. No nieźle. To był dobry pomysł. W końcu mogę spróbować. Mmm, pianka się roztopiła i teraz tak fajnie się ciągnie. Jest taka miękka, super. Nie chcę się zatrzymać. Muszę je wszystkie zjeść jak najszybciej, z taką łatwością trafiają do mojej buzi. No to było super! Teraz ja. Zacznę od góry. Rzeczywiście są bardzo miękkie. Barbie, mogę się poczęstować? Proszę. Błagam cię. Mam cię dosyć. Chcesz marshmallows? No to łap. I złapię. Gdzie mam go szukać? Nic nie widzę. Kurczę, no i nie mam słodyczy. Wygląda na to, że dziś nie jest twój dzień. Alex, nie martw się. Zobacz, co ja mam. Czyli mnie oszukałaś, nie wyrzuciłaś tej pianki. Oczywiście, że nie. Dlaczego, skoro można ją zjeść? Dobra, dajcie spokój. Mam ważniejsze sprawy. Może jednak się z nami podzielisz? Dobra, bierzcie, bo i tak nie pozwolicie mi jeść w spokoju. O nie, tym razem mam najmniejszą porcję. No to musiało się kiedyś wydarzyć, nie smuć się. Hurra, szczęście się do mnie uśmiechnęło, to jest cała góra pączków. Zaczynasz, Barbie. Dobra, myślę, że uda mi się to szybko załatwić. Wow, w środku pączka jest nadzienie. To chyba dżem owocowy. Jest naprawdę dobry. Lukru też jest bardzo dużo, wspaniały pączek. Mam ochotę na więcej. Zabieraj ręce od moich pączków. Chciwus. Nie szkodzi, zawsze dostaję to, czego chcę. E, Alex, spójrz, co to jest. Co za głuptas. Nie rozpraszaj się, potrzebuję czasu, żeby zjeść twoje pączki. Jaka pyszna polewa. Smakuje rewelacyjnie. Barbie, wydaje ci się, tam nic nie ma. Gdzie się podziały moje pączki? Pilnowałam ich, żeby nikt ich nie ukradł. Nie wierzę ci, zjadłaś cały lukier. Z nim smakowałyby jeszcze lepiej, choć w takiej postaci też są niezłe.
Jesteście tacy zabawni. Fajnie jest was obserwować, ale teraz nie mam czasu. Pora zjeść moje pączki. Och, co za delikatne ciasto, po prostu rozpływa się w ustach. Mam pomysł. Trzeba zaopatrzyć się w wędkę. Wspaniale, nie mogę się oderwać. Złapałem, złapałem pączka! Mój plan działa. Rzeczywiście z lukrem smakuje lepiej. Będę dalej łowił. Chodź tu, mój słodki, zjem cię. Jeszcze jeden. Jestem w tym mistrzem, świetnie. Alex, co ty tam masz? To są moje pączki. Odłóż je z powrotem. Jeszcze czego, nie licz na to. Nasz wielowarstwowy słodki challenge dobiegł końca. Jesteśmy pewni, że wprawił cię w świetny nastrój na resztę dnia. Żegnamy się i lecimy montować kolejne epickie filmiki. Do zobaczenia wkrótce.